Dzisiaj znowu kręcimy w trochę nietypowym miejscu i mamy dość szeroki kadr, więc nie zdziwcie się, jak zobaczycie na przykład to, czyli różowe skarpetki, bo dziś są różowe, ale dzięki temu będzie wszystko znacznie lepiej widać. I ktoś powie, że to, co tutaj widać, jest bezsensowne. Duża obręcz, mała serwetka i jak ja mam zamiar w ogóle to połączyć. Będziemy sobie udowadniać, że to ma sens. Gdyby to zmierzyć, to mamy tutaj obręcz, która jest nie ta strona, okolice 35 cm, a serwetka tak niecałe 30. I wbrew pozorom to powinno zagrać. Ale jak? Najpierw musimy sobie serwetkę przygotować do wstępnego, takiego, które nam później pomoże przytwierdzenia do obręczy. Żeby to zrobić, w czterech miejscach, tak na krzyż, umieszczamy dosyć długie fragmenty jakiejś nitki, takiej, której nam nie szkoda i później będziemy ją obcinać. I umieszczamy ją w dziurkach, które będziemy wykorzystywać do przyczepiania serwetki do obręczy. I te nitki pozwolą nam w tych czterech miejscach naprzeciwko siebie, czyli na 12, 6, 3 i 9, przymocować serwetkę wstępnie do metalowej, drewnianej, plastikowej, cokolwiek macie obręczy. Powolutku, nie zastanawiając się na razie, czy to jest równo i idealnie, czy nie, zaczynamy przywiązywać. Tak technicznie, oczywiście hałasując ile wlezie, ale co nam tam. Jedyna rzecz, robimy to porządnie, bo już będziemy to naciągać dość potężnie. Czyli pierwsze mamy. Pierwsze mamy, to teraz drugie, naprzeciwko. I tu już trzeba będzie delikatnie naciągnąć i postarać się, żeby przy wiązaniu drugiego supełka nic nam nie odjechało. Jeżeli odjedzie o pół centymetra, nie martwimy się. Trzecie. I znowu pilnujemy, żeby przy drugim supełku nie odjechało za bardzo. I czwarte, czyli na razie robimy czworokątną serwetkę, bo tak to mniej więcej wyjdzie.
Ten czwarty pewnie troszeczkę Wam odjedzie, nie martwimy się, pod warunkiem, że nie odjechał o 2 cm. I teraz będziemy mieć szansę, oczywiście jeśli ktoś chce jeszcze następne 4, proszę bardzo, ale to już nie ma wielkiego sensu, bo to nam powinno wystarczyć. To jest wstęp do tego, żeby serwetka została upięta na całej obręczy. Co zrobić, jeżeli się okaże, że Wasza obręcz mimo wszystko jest troszeczkę za duża? Od razu zostawcie tutaj takie odpowiedniej wielkości odstępy, półcentymetrowe lub centymetrowe, i później będziemy się starać, żeby one pojawiły się w całej serwetce przy zaczepianiu. A co zrobić, jeśli obręcz jest za mała? Zawsze możemy nie naciągnąć serwetki maksymalnie, ale jednocześnie odbierzemy jej trochę uroku. Niestety, ale to też jest rozwiązanie. Bo pamiętajmy, że nasze średnice serwetek mogą wychodzić bardzo dziwne, a obręcze są dość standardowe, chyba co 5 cm mniej więcej są do kupienia. Ślubny kiwa głową, że tak. To w takim razie czas na przytwierdzenie tego na stałe, bo na razie to mamy tylko techniczne przygotowanie. Będziemy teraz przyczepiać naszą serwetkę do obręczy i jak widzicie, zaczynam tak gdzieś między jednym a drugim już przyczepionym. I teraz, jeżeli serwetka ma taki dosyć potężny brzeg, gdzie da się zaczepić nitkę, która ma supełek, to zaczepiamy supełkiem. Ale prawdopodobieństwo, że tak jest, za duże nie jest, dlatego lepiej jest to przywiązać. Czyli uzyskujemy następny punkt do przywiązania, ale już tutaj to przywiązujemy albo na blachę, czyli właśnie nie tak jak mi się przed sekundą stało. Jeżeli chcemy, żeby serwetka była idealnie napięta, to ją musi dotykać obręczy. Koniec, kropka, nie ma innej opcji. Ktoś zada pytanie, ile tego? No to jest zawsze trudne pytanie. Teoria mówi, że jeżeli będziemy mieć podwójny obwód, to powinno nam wystarczyć bez najmniejszego problemu. Teoria mówi, w praktyce może się okazać, że serwetki nie da się naciągnąć idealnie do obręczy i będziemy potrzebowali troszkę więcej. Czyli lepiej troszeczkę więcej niż mniej, ale gdyby nam się nitka skończyła, to zawsze możemy ją dowiązać. To nie jest jakiś gigantyczny problem. I teraz decydujemy, w którą stronę idziemy i jaki ruch wykonujemy. Ja się zdecydowałam, że pójdę zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara, czyli w lewo, i będę wykonywała ruch od góry. Co to znaczy? To znaczy, że będę najpierw wbijała się od góry w serwetkę i ciągnęła w dół przez obręcz. I dociągamy. I teraz, żeby to miało ręce i nogi i nam nie puściło, to robimy znowu od góry przez to samo.
Dociągamy, pilnujemy, żeby tu nic nie zwisało, przytrzymujemy i lecimy z następnym rogiem. Od góry pod spodem. Jak to jest długie, to jest niewygodne, ale trudno. Temu na razie dziękujemy. I znowu w to samo od góry w tym samym miejscu. Czy trzeba ten drugi raz? Jeżeli serwetka nie jest bardzo mocno napięta, to nie. Jeżeli ma być, to to nam bardzo asekuruje. Jak widzicie, ja używam nitki, która jest nitką odserwetkową. Jeżeli jej nie macie, to nie musicie się martwić. Możecie użyć nitki kontrastowej, ozdobnej, możecie użyć wstążki cieniutkiej, a jeżeli ktoś używa nitki, której nie chce, żeby później było ją widać, to pokażę za chwilę, jak taką obręcz okręcić wstążką. Dochodzimy do następnego punktu, który jest już przytwierdzony. Brakuje nam rąk. I w tym momencie dookoła, pilnując naciągu, czyli odległości od obręczy, żeby była przy każdym takim punkcie stała. I za co chwalimy ten wzór? Właśnie za to, że mamy rogi i mamy je okrągłe, bo nie musimy się zastanawiać nad tym, czy któryś z tych punktów musi być bardziej czy mniej oddalony. Tylko pilnujemy tego, żeby były wszystkie dotykające obręczy. To ja teraz dookoła, zauważcie przy okazji już, jak widać, jak ta serwetka zaczyna naprawdę fajnie wyglądać. I później pokażemy, jak zająć się dodatkowo obręczą. Cały łapacz jest w tym momencie już napięty i nie ukrywajmy, pod koniec działamy troszeczkę jak producent bębnów, ponieważ zaczyna nam dosłownie brakować milimetrów i to jest kawał fizycznej roboty. Zanim zakończymy, to poprawiamy takie typowe niedociągnięcia albo jak gdzieś nam coś się źle, w złym miejscu, niesymetrycznie, nierównomiernie przyczepiło. Przesuwamy, poprawiamy naciąg nitek i dochodzimy do końca, przy czym koniec oznacza, że po raz ostatni, tam gdzie zaczynałyśmy, tam igła od góry albo od dołu, zależnie jak wybrałyście, żeby wszędzie był taki sam układ tych nitek. I teraz tak zwana szkoła piaseczyńska i szkoła wołomińska.
Oczywiście żartuję, ale niektóre osoby uwielbiają, kiedy serwetka dotyka obręczy i ja do nich należę, bo uważam, że wtedy udaje mi się ją równo napiąć, a są osoby, które lubią, kiedy nitka, która ją trzyma, pozwala jej na lekki oddech i to nitka dotyka obręczy i w jakimś odstępie serwetki. Nie ukrywajmy, takie podejście jest prostsze dla początkujących, ale później możecie spokojnie eksperymentować. Nitki obcinamy, oczywiście jakieś supełki i to porządne, i chowamy je w robótce, dokładnie tak samo jak były chowane na jej końcu. I to, co nam jeszcze zostało, to obcięcie tych nitek i robimy to w ten sposób, że jedną z nich nie próbujemy obcinać nigdzie przy samej obręczy, bo jeszcze przetniemy serwetkę, tylko jedną z nich obcinamy dosłownie na supełku i wtedy druga powinna dać się wyciągnąć. I tak postępujemy z każdą, ta się troszeczkę wyciągnęła, czyli nitki techniczne, ich się pozbywamy. I teraz mamy jeszcze za zadanie, jedna rzecz jest niezbędna, chociaż może niekoniecznie. Łapacz można powiesić na samej obręczy. Tu będę musiała trochę powalczyć. Łapacz można powiesić na samej obręczy, czyli łapiąc po prostu za metalową część, ale możecie też zdecydować, że chcecie wieszadełko. Wieszadełko, czyli fragment wstążki o takiej długości jak chcecie. Tutaj, tutaj. Musicie to sobie po prostu przypasować, jak również jego długość. I albo przyszywamy, albo jeżeli ktoś jest szczęśliwym posiadaczem takiego cuda jak klej na gorąco, to pistoletem do kleju na gorąco można to również przykleić. I to może być koniec łapacza snów. Zazwyczaj jest to tak naprawdę początek tego momentu, w którym zaczynamy się dobrze bawić. A zacząć możemy od tego, że może nam się nie podobać metalowa obręcz i chcemy ją zakryć. To popatrzmy, jak to zrobić. Mam tutaj bardzo pasującą kolorystycznie wstążkę, ale co tam, to była pierwsza, jaka mi się wyjęła. I teraz, czy robimy to przed robieniem wieszadełka, czy po robieniu wieszadełka? Jak Wam wygodnie? Można i tak, i tak, ale ja zazwyczaj, jeżeli już obręcz jest czymś osłonięta, to robię to po zrobieniu zawieszki. I teraz znowu, albo przyklejamy klejem na gorąco, albo zawijamy i przyszywamy, albo dwa razy w pierwszym miejscu owijamy, chociaż to będzie troszkę widać. I zobaczcie, co się dzieje.
Ta wstążka, właśnie, ta wstążka jest strasznie śliska, ale najlepiej jest ją przykleić albo przyszyć. Ja chcę i tak to tylko pokazać. Mamy i zaczynamy owijać. I teraz albo zależnie od tego, jakie mamy odległości, owijamy w każdym takim odstępie między zawieszkami dwa razy albo raz, zależnie od tego, jaki odstęp i jakiej grubości wstążka. I po kolei, pilnując, żeby wstążka nie robiła takich numerów jak tutaj, czyli żeby nam się nie zawijała na brzegach, bo to nieładnie wygląda. O właśnie, czyli poprawiamy, dociągamy, układamy i zawijamy. Całą obręcz możemy zawinąć. Kontrastową wstążką, koronką albo czymkolwiek przyjdzie Wam do głowy. Oczywiście obręcz może zostać też taka, jak najbardziej. I teraz dochodzimy do wszelkiego rodzaju zdobień. I tu pole do popisu jest gigantyczne. Pokażę Wam te zdobienia na łapaczu, który już istnieje i przy okazji kwestię piórek, które zawsze są problematyczne. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Zanim przeniesiemy się do łapacza i wykończeń, to tu mamy piórko. Piórko piękne jest i pióra są tak naprawdę takim, według tradycji, dość niezbędnym elementem ozdobnym, chociaż ja ich tak naprawdę nie używam wszędzie, ale zdarza się, że po prostu pasują. Ale ja bardzo nieortodoksyjnie podchodzę do zdobienia łapaczy. I teraz to piórko tak naprawdę jest ciężko przyczepić. Dlaczego? Możemy je przyczepić po prostu obwiązując nitką, zazwyczaj gdzieś w tym miejscu, tylko wtedy to łączenie nie wygląda najpiękniej. Możemy spróbować przebić się przez zazwyczaj niezbyt grubą część nitką z igłą, co wcale nie jest proste. Możemy spróbować takie piórko przykleić do wstążki, obwiązując je i używając znowu kleju na gorąco. Kto ma, to polecam takie rozwiązanie. Po pierwsze fajnie wygląda, po drugie jest nieproblematyczne w przeciwieństwie do innych rozwiązań. Myśmy wykombinowali trochę inne podejście, ponieważ nie wiem czemu, i to jest taka drobna sugestia do mojego męża. Ja nie mam pojęcia, dlaczego ja nie mam pistoletu z klejem na gorąco. Już dawno powinnam mieć, to bym sobie coś pokleiła. Żart, chociaż pewnie by się przydał.
Dlatego wykorzystujemy inny sposób umieszczania piórek. Albo w koralikach, albo we wstążkach, które mają dość specyficzną budowę. I to się sprawdza. Sprawdza się i całkiem fajnie wygląda. To już się przenosimy do gotowego Dreamcatchera i zobaczycie, jak sobie radzić z mocowaniem różnych rzeczy, jak sobie radzić z końcówkami i jak sobie radzić z piórkami, bo niektóre osoby bardzo będą je chciały, tym bardziej, że one są kolorowe. Bywają kolorowe, ale nie wiedzą, jak do tego podejść. Tym razem za statyw robi ślubny i poprosimy go o lekkie oddalenie, żebyście najpierw zobaczyły jedną rzecz. Mamy Dreamcatchera. Jeszcze trochę, bo musimy zobaczyć dół. <laughs> I teraz są dwie szkoły, jak zwykle wołomińska i piaseczyńska. Szkoła wołomińska mówi, że Dreamcatcher ma wszystkie ozdoby na tym samym poziomie, a inne będą mówiły, że robimy je po prostu tej samej długości i wtedy one na dole układają się w taki sam łuk, w jaki układa się okrąg. To pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie mieć ozdoby tej samej długości na dole, czyli w miarę poziomo, to te, które są najbardziej z brzegu, muszą być dłuższe. I teraz poprosimy o fachowe zbliżenie na przytwierdzanie tego. Tak, możemy najpierw na górę, tam jest nasz Dreamcatcher wisi na lampce i tam widać, że mamy zrobione wieszadełko, które było przyszywane. Sugestia dla męża, bo nie można było przykleić. I teraz mamy to, w jaki sposób dowiązujemy. Dowiązujemy bardzo prosto, czyli ja tu odwiążę, żeby Wam pokazać. Decydujemy tylko, jak chcemy. U nas zasada była taka, pętelka szła w dół, czyli za Dreamcatcherem i przeciągamy, dociągając dość potężnie. I tu Was uczulę na to, że niektóre wstążki potrafią się rozwiązywać i jeżeli tak jest, to lepiej je przyklejać lub przyszywać. Tutaj one wszystkie są na tej samej zasadzie, jak widzicie, są wstążki, są koronki, są doczepione koraliki na nitkach i pokażemy dół. Ten dół tutaj chyba nie był w ten sposób potraktowany, bo wstążki są trochę inne, ale jeżeli Wasze wstążki się siejpią, to nad zlewem w kuchni, gdzie macie dostęp do wody, łapiemy albo zapałki, albo zapalniczkę i możemy zazwyczaj takie poliestrowe wstążeczki lekko stopić na końcu. Najpierw sobie sprawdźcie na jakiejś resztce i końcówce. To zazwyczaj powoduje tylko, że to się topi, ale nie zmienia koloru i wtedy można takie siejpiące się wstążki zabezpieczyć na dole. I tu dojdziemy do tego, co najbardziej lubimy, czyli piórek.
Piórka, jak widzicie tutaj, w ogóle były szaleństwem totalnym, bo były z takimi cieniutkimi lotkami. I teraz zobaczcie, co się stało. Mieliśmy wstążkę, która miała pętelki na brzegu. I nie ja. Od razu mówię, nie ja. Ślubny pracowicie każde piórko przez wybraną pętelkę przepchnął. I one się trzymają idealnie. Jak widzicie, mamy tutaj ich na tej wstążce kilka. Wygląda to bardzo fajnie i nie wymagało żadnych dodatków. Drugi pomysł, jeżeli używacie koralików, to takie piórko można wcisnąć w otwór koralika już nanizanego. Też w dół, na ścisło, nawet lekko doklejając, jeśli chcecie, ale zazwyczaj jeżeli te końcówki są na tyle szerokie, że to się trzyma w koraliku, to to się będzie trzymało. Czyli na piórka są też inne pomysły niż tylko ich przywiązywanie albo ich przyklejanie. I nie wiem, czy coś jeszcze wiem już. To, co mówiłam. My wykorzystujemy tutaj, akurat tutaj, rzeczy, które są gotowe. Gotowe koronki, możecie je zrobić ręcznie. Gotowe wstążki, możecie je przygotować z dowolnego materiału. Ale możecie też wykorzystać makramę, czyli plecione sznurki, które w różnych kształtach, w różnych szerokościach, w różnych kolorach można, zaczepiając o ramkę, zapleść sobie w dół. To makrama jak najbardziej. To, co widziałam ostatnio, chyba nawet komuś o tym pisałam w komentarzach, widziałam chwosty, które były zaczepione o ramkę. Chwost jak chwost kończył się mniej więcej tutaj, jeśli chodzi o jego główkę, a później wszystkie nitki tego chwościka zwisały dobre kilkadziesiąt centymetrów w dół. Wyglądało to, szczerze powiem, nieziemsko. Pomysłów na wykańczanie dreamcatcherów jest mnóstwo. Możecie wcale nie wykańczać ich długo, możecie je wykończyć krótko. Jeden z moich jest wykończony w ten sposób, że po tej stronie ramki są przyszyte kwiatki. Gotowe kwiatki doszyte do ramki. I jeszcze jedna uwaga, bo tak mi się przy okazji spojrzało. Jeżeli ramki były traktowane lakierem, to zdarza się, ten dreamcatcher akurat miał taki błąd. Zobaczcie tutaj. Zdarza się, że on jest, delikatnie coś się dzieje z lakierem. Jeżeli macie taką obręcz, to od razu decydujcie, że to jest miejsce, gdzie będziecie przyszywać albo przytwierdzać końcówki, bo wtedy je ukryjecie. Albo można też całą wtedy obręcz obwinąć wstążką. I to już chyba wszystko. Tak naprawdę ten etap wykańczania dreamcatcherów i ich zdobienia to jest coś, co jest najfajniejsze i najbardziej kreatywne.
Zostaje nam życzyć Wam tylko dobrej zabawy, bo akurat dreamcatchery robimy wspólnie. Ja zazwyczaj robię serwetkę, a ślubny bawi się w zdobienia. Także w tym dreamcatcherze ja się przyznaję, to jest moje. Nanizałam koraliki na nitki razy 3 i przyczepiłam i jestem z siebie strasznie dumna. Cała reszta to już pomysł, wykonanie i kreacja ślubnego. Bawcie się dobrze, tym bardziej, że to naprawdę daje po prostu nieograniczone możliwości.